Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nieprzypadkowo.
To nie ja wybrałem to miejsce.
Domyślam się. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania.
Wypełniłem trzecie zadanie.
Skąd mam wiedzieć, że to właśnie ta róża? Mogłeś ją kupić godzinę temu na straganie w Oxenfurcie.
Przypatrz się dobrze. Mam ją od Iris. To była ostatnia rzecz, która wiązała ją z tym światem.
Co?
Myślę, że cię kochała i chciała ci ją dać w dowód miłości.
Kochała mnie? Po tym wszystkim? Iris. W co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co? Co się dzieje? Czuję się, jakby... Jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew.
Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie.
Coś w tym jest.
Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
O'Dim. Czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz trzy zadania i...
I spotkamy się na księżycu. No i jesteśmy.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam, a nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na księżycu, kończy się nasza umowa.
Skurwysynu. Oszukałeś mnie.
Ja nigdy nie oszukuję.
Zaczekaj.
Nie wtrącaj się. Pamiętasz, co zrobiłem z ostatnim głupcem, który mi przeszkadzał?
Spełniasz życzenia, prawda? Więc spełnij moje i zostaw go.
Musi spłacić swój dług.
Jeśli go zostawisz, ja zaciągnę u ciebie nowy.
Chcesz oddać swoją duszę za jego?
Nie, ale możemy zagrać o obie. Jeśli przegram, weźmiesz i moją, i Olgierda. Ale jeśli wygram, oszczędzisz nas obu.
W co chcesz grać? W gwinta?
Nie wiem, możemy się o coś założyć. Dałem ci kilka dowodów na to, że potrafię dokonywać niemożliwego.
Hmm, dobrze. Ale zrobimy to po mojemu.
To się zacznie. Ja w sumie szukam miecza tylko wtedy. Całą drogę będę szukał miecza, a później się zobaczy.
Co, co się dzieje?
Chciałeś ze mną zagrać, to grajmy. Zadam ci teraz zagadkę. Jeśli ją rozwiążesz, obaj z Olgierdem będziecie wolni.
A jeśli nie?
Haha, wtedy obu was zabiorę ze sobą. Przecież sam to zaproponowałeś.
Tak. Za mostem w lewo, prosto do widma.
Co to za zagadka?
Walka z widmem. Na schodach kamyk.
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Co to ma być?
Ty mi powiedz, czym jestem?
Dopadnę cię.
To się jeszcze okaże. Znajdź mnie, nim przesypie się piasek w klepsydrze. Gotowy? No to czas, start!
Co to za miejsce?
Przejdziemy.
Haha, podoba ci się? No to czym chata bogata? Tylko pamiętaj, że musisz mnie znaleźć, nim skończy się czas.
Tu na pewno nie, ale wolę sprawdzać. Nie te widma.
Wyglądają trochę... Jak się nazywał ten demon?
Na potwory się nie umawialiśmy. Oszukujesz.
Mój...
Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę. Hmm. To coś, co powtarza wszystko, co robię. Może echo?
Nie mglaki, nie, nie, nie. Chodzi mi o tego...
Echo!
Tego demona, co był na...
<laughs> Pudło! Echa nie można dotknąć.
Na tym jarlu.
Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę.
O, właśnie, jak Hime.
Kiedy ja szlocham, gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Wygląda trochę jak Hime. Dobra, jest most.
Czym jesteś do cholery?
O, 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 to chyba ta kapliczka. Zaraz się okaże. Tak, to jest ta kapliczka. Tu je miecz. Kurde.
Nigdy nie zrozumiem, co takiego jest w mieczach, że niektórzy głupieją, kiedy je widzą. Choćby się waliło i paliło, choćby życie wisiało na włosku.
Pani tu jest?
<laughs> Ha, właśnie, czas ucieka.
Dobrze wiedzieć. Ech no. To mogę zostawić. Tu się coś fajnie świeci. Podoba mi się to.
Geralt, połasiłeś się na kilka brzęczących mo...
Kurwa, oczywiście.
Tego się po tobie nie spodziewałem. A czas ucieka.
Zawsze mam czas, żeby, żeby znaleźć kilka monet. Dobra, trzeba się skupić na zadaniu teraz.
Kiepsko ci idzie. Pamiętaj, że możesz się poddać. Moim zdaniem nigdy mnie nie znajdziesz.
Co my tu możemy mieć? Nie. Olać.
Lustro. To tu się chowasz.
<laughs> No chyba nie sądziłeś, że rozwiązanie jest aż tak proste.
Dopadnę cię.
Czekam i czekam i nic. Wciąż mnie nie znalazłeś.
Sorry. Ale musiałem. Nie chciałem bardziej ryzykować z czasem.
Mam cię!
Kok,
Odejdź. Przegrałeś.
Jak? Lepiej ci?
Lepiej. Dzięki. Twoje wino powoli stawia mnie na nogi.
<laughs> Mam wrażenie, że postawiłoby nawet umarłego. Wyjątkowy sikacz.
Ale wiesz co? Dobrze jest wreszcie posmakować czegoś prawdziwego. Ech. No dobra, to opowiadaj, co się właściwie stało.
Tak, to koniec streama i ja jutro wracam i gramy Krew i Wino.
Twoje znamie zniknęło, więc chyba jest dobrze.
Pan Lusterko. Zresztą nie ma o czym mówić. Pokonałem go. Jesteś wolny.
Dziękuję. Chociaż nie wiem, co mam z tą wolnością zrobić. Lusterko zabrał mi wszystko, co kochałem. Wszystko, co było mi drogie.
Nieprawda. Odzyskałeś serce.
Gorzkie zwycięstwo. Teraz wreszcie mogę poczuć, jak wiele straciłem. Mam serce. I jedyne, co czuję, to żal, smutek, rozczarowanie. Moje życie jest w gruzach.
Cóż, nie zazdroszczę ci. Jak to mówią, uważaj, czego sobie życzysz.
O, będę uważał. Wierz mi. Chociaż nie. Mam lepszy pomysł. Po prostu już nigdy więcej nie będę sobie życzył niczego. Czas wziąć los w swoje ręce. Zacząć żyć od nowa. Tym razem naprawdę.
Brzmi jak dobry plan.
Dzięki, Wiedźminie. Nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłeś. Mam coś dla ciebie.
Nie mogę tego przyjąć.
Możesz i musisz. Ta szabla była w mojej rodzinie od pokoleń. Kiedy straciłem majątek, ją jedyną zachowałem. Wiele dla mnie znaczy.
Tym bardziej nie mogę.
Uczyń mi ten honor. Dla mnie to będzie znak rozpoczęcia nowego życia. A tobie taki oręż może się przydać.
No, to do jutra, na razie.
Dziękuję.
A,
Wybacz.
nie przejmuj się. Jeszcze raz dzięki, Geralt. Za wszystko. Szczęśliwej drogi.
Wzajemnie. Powodzenia.